To co, już zaczynamy, tak? Proszę sobie tutaj pobierać miseczki, łyżeczki i za chwilkę zaprosimy na zupę chrzanową z grzankami oraz mamy żur z botwinką. Wszyscy Państwo otrzymacie od nas pamiątkowe łyżki. One też się świetnie nadają do zjadania tych zup i różnych innych smakołyków, także można je od razu użyć.
Impreza Dzikie Stoły jest imprezą kulinarną, jest to piknik tak naprawdę rodzinny, który ma promować zdrowy tryb życia, rodzinny tryb życia, ma nas integrować, ma pokazać ludziom, że warto jeść zdrowo, smacznie, na łonie natury i przede wszystkim w przyjemnej atmosferze.
Mamy kotlety jaglane, są bezglutenowe oraz sos paprykowo-czosnkowy. Także one są na te ziemniaczki i tam jest też nad ogniskiem, grzeje się kapustka. Będziemy mieć dwa rodzaje kaszy. Kaszotto Leszka oraz kasza gryczana z grzybami, rydzami i borowikami. Tę kaszę przygotował Dom na Łąkach. Tam na bocznym stole do młoda kapusta z koperkiem, proszę Państwa. Mam nadzieję, że, że Państwu będzie to smakowało.
Spotkamy się dzisiaj tutaj właśnie w Blechnarce, w tych pięknych okolicznościach przyrody, na takim pikniku, można powiedzieć, restauracji pod gołym niebem, którą nazywamy Dzikie Stoły. Są goście z różnych miast, ale i lokalni, którzy chcą zobaczyć, co właściwie robimy tutaj.
Myślę, że też jedzenie przede wszystkim przyciąga, bo staramy się, aby co roku na, na, na tych kolejnych edycjach było coś nowego. W tym roku mamy hasło Matka Natura i korzystamy po prostu z łąki, jakieś zioła, rośliny do zupy, do placków, do zapiekanek. Wszędzie to poupychaliśmy i, i wszyscy są zachwyceni.
Zawsze na Dzikich Stołach staramy się zaprosić ludzi, którzy grają muzykę na żywo. Zaprosiliśmy na te Dzikie Stoły akordeonistów, Karola z panem Piotrem, którzy gościli u nas już na pierwszych naszych Dzikich Stołach.
Postanowiliśmy stworzyć stowarzyszenie, żeby mm, zacząć jakąś konkretną współpracę i robić coś ponad to, co każdy z nas robi w swoim gospodarstwie.
Stowarzyszenie z Beskidu Niskiego jest to grupa osób, które prowadzą agroturystyki bądź domy noclegowe w Beskidzie Niskim. Należą do niego z Gładyszowa agroturystyka Malowane Wierchy, z Nowicy Nowica dwadzieścia jeden, Szpilkowo, Nowica Łan, Trzy Potoki, z Izby Dom na Łąkach, z Banicy Opalówka, z Ropek, Swystowy Sad i restauracja z Wysowej Zdrój, Stary Dom Zdrojowy.
Naszym gościem specjalnym jest Janusz Myjak, który jest mistrzem kuchni hotelu Irena Eris. Dzisiaj z nami gotuje.
I zawsze też staramy się na Dzikich Stołach przygotować coś dla dzieci. Razem z paniami z pracowni Zając Design, która prowadzi różnego rodzaju warsztaty. Budują domki dla owadów i również mogą sobie tam stworzyć i pomalować albo pszczółkę, albo biedronkę, któraś jest przywiązywana na taką witkę brzozową, wierzbową, a tą witkę mogą wsadzić w ogródku i wyrośnie im duże drzewo.
O, ten jest gotowy, byłby z wkładką. A tam jest masełko czosnkowe.
Nie mogę się zdecydować, wszystko mi smakuje.
Przepyszny jest taki sos, który jest tutaj. O, tutaj.
Tutaj, o,
Wszystko jest tak wspaniałe.
W tym roku jest udane.
Zawsze staramy się znaleźć jakieś piękne miejsce na uboczu, rzeczywiście dzikie, żeby prawdziwi miłośnicy Beskidu Niskiego byli w pełni usatysfakcjonowani. Beskid Niski to jest jeszcze ciągle piękna, dzika przyroda, puste doliny.
Teren, który dawniej był zamieszkiwany przez Łemków, po wojnie, po akcji Wisła. Ci ludzie zostali stąd przesiedleni w inne tereny, natomiast tereny rolne zostały przekształcone, posadzone zostały lasy. Jest dziko, głucho, ludzi jest mało, zwierzyna ma dobre warunki do rozwoju.
Miejsce za każdym razem wybieramy sobie właśnie, żeby było gdzieś na uboczu, żeby był piękny widok, otoczenie przyrody.
Nie ma tutaj domów, Jest zupełnie na uboczu, jest zielono, no i jest dziś pogoda wyjątkowa.
Goście właśnie oczekują tego od nas, żeby wybrać miejsce właśnie mało dostępne. Czasami trzeba nawet przejść przez kilka brodów, żeby dotrzeć. To jest atrakcją, to jest jakby bonusem imprezy.
Zapraszam do zielonego namiotu. Proszę się zgłaszać, jak ktoś jest chętny na wycieczkę.
Chude lata, mały przyrost. No, trzeba by policzyć, ale to widać, widać dokładnie.
Pszczoła tutaj wkłada jajo i później zamurowywuje gliną najczęściej. I później na wiosnę jeden owad wygryza się, cykl się powtarza, czyli zapyla.
Region jest bardzo ciekawy przyrodniczo, występuje tu wiele dużych drapieżników, w tym niedźwiedzie, rysie, wilki.
Po sąsiedzku są bobry, są salamandry, traszki. To również staramy się pokazać naszym gościom, dlatego zaprosiliśmy na dzikie stoły leśników, którzy nam opowiadają i naszym gościom o tym, co tutaj żyje. Jest to naszym zdaniem unikalne miejsce i zależy nam na tym, żeby to miejsce było w dalszym ciągu unikalne, żeby zachować jego walory zarówno i przyrodnicze, jak i takie kulturowe, które, które tutaj są.
Chodzi właśnie o to, że w tej chwili ludzie, żyjąc w mieście, no są coraz bardziej oderwani od tego wszystkiego, prawda? I, i to, co tu dla nas może jest codziennością, widokiem, który widzimy codziennie z okna, no to dla nich jest super atrakcyjne, to jest coś, co pozwoli im, nie wiem, odetchnąć, troszkę odpocząć w inny sposób.
Pieczemy różnego rodzaju ciasta, desery i tym również raczymy gości.
Moi rodzice są z Warszawy i z Kończyc Małych, a ja jestem pierwszą izbianką w rodzinie. Stałam przy stole, gdzie było takie bardziej przystawki i przy słodyczach. Ja najczęściej dawałam sernik krakowski. On bardzo szybko zniknął.
Tak wyglądają nasze spotkania przy okazji imprezy Dzikie Stoły. Zawsze jest wspaniale, miło. Wszyscy jesteśmy najedzeni i bardzo szczęśliwi. I największą frajdą dla nas jest to, że wszyscy, którzy, których tu zapraszamy, również mają wielką frajdę z tego, że tutaj są. Nie jest to żadna wielka filozofia, po prostu powód do miłego spotkania i najedzenia się i pobycia razem. To właściwie tylko tyle.
Myła świczku, najperej duriczku. Zaświt myła świczku, najperej duriczku, do dziewczyny w temną niczku. Zaświt myła świczku, najperej duriczku, do dziewczyny w temną niczku.